Dzisiaj padł kolejny rekord zarażonych wirusem COVID dziewiętnaście. Nie ma jeszcze jednak decyzji o tym, czy dzieci pójdą po wakacjach do szkół. I dzisiaj zapytamy rodziców w Andrychowie o to, czy puszczą swoje dzieci do szkoły we wrześniu. Zapraszam na sondę. Dzisiaj pytamy mieszkańców, czy em, tych rodziców, którzy mają dzieci, czyli jak widać państwo, czy puścicie dzieci we wrześniu do szkół, do przedszkoli?
No jak najbardziej.
Mhm.
No to mi się wydaje, że, że chyba tak, nie ma żadnych też takich przeciwwskazań, żeby puszczać do szkoły.
Mhm. No dzisiaj akurat jest taki dzień, że y, mamy maksymalną, znaczy najwyższą ilość zachorowań, bo już sześćset pięćdziesiąt siedem. E, I teraz czy nie będziecie się bali wysłać dzieciaki we wrześniu?
Dzieci tak mają kontakt, chodzą po placach, także zawsze gdzieś chycą, tak czy w szkole, czy na boisku, no to też nie ma, nie da się tego uniknąć.
Mhm. Nie da się tego uniknąć.
No.
Mhm.
Po prostu trzeba się przyzwyczaić, zabezpieczać i, i trzeba będzie się przyzwyczaić do tego stanu, jaki jest w tej chwili.
Nie zaufasz ministerstwu, czy...
Właśnie im nie ufam.
Mhm.
I nie wiem, jak to będzie wyglądało we wrześniu. W tym razie pracuję ja, żona, dziecko do pierwszej klasy, młodsze dziecko do przedszkola, także na tą chwilę nie powiem nic, bo nie wiem.
No jeżeli będą warunki sprzyjały, żeby puścić, jak będzie bezpiecznie, to mogą. To wszystko wskazuje na to, liczba zachorowań, mi się wydaje, no nie?
No na dzień, na dzień dzisiejszy mamy nie...
No wzrasta, no ale jeszcze trochę czasu do września jest.
Mhm.
Ja nie wiem, ja bym nie puściła.
Czyli ta krzywa zachorowań się wypłaszczy.
No wypłaszczy się, wy, jak <laughs> nie wypłaszczy się, jak, jak nie będzie kontaktów, to się spłaszczy.
No tak.
No trudno powiedzieć, co to będzie. To jest tak nie jakieś nieoczekiwane, że, że naprawdę ja nie wiem.
Mhm. Ale myśli pani, myśli pani, że rodzice przystaną na to, co zdecyduje ministerstwo, czy, czy niektórzy po prostu nie puszczą dzieci do szkół?
Nie mam pojęcia. No. Jeżeli, jeżeli, jeżeli no niektórzy nie puszczą, niektórzy będą zmuszeni puścić, pójdą na ryzyko.
Mhm.
Bo wie pan, różnie jest też praca, wszystko, no co z tymi dziećmi zrobić, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Oby było lepiej.
Co ustali rząd, nie?
Mhm.
Mi się tak wydaje. Jeżeli będą, jeżeli rząd puści dzieci, no to jak najbardziej puścimy dzieci.
Mhm. Czyli po prostu zaufacie y, rządzącym.
W ten sposób. No tak mi się też wydaje, no tak.
No w sumie nie ma innego wyjścia, prawda?
No tak, no tak. Oni tam są znawcami, także oni ustalą co i jak.
A myśli pan, że to jest dobra decyzja, żeby już we wrześniu puścić dzieci do szkół?
Bo z tego, co ja, z tego, co ja widzę, to ludzie sobie tak jakby ten koronawirus bardzo zlekceważyli. Wszyscy są, no oczywiście, że tak.
Bagatelizują. Mhm.
Im się już wydaje, że tego koronawirusa nie ma, tak mi się wydaje, tak z tego, co widać, nie?
Mhm.
Każdy sobie to lekceważy.
Ale nie wiem, czy to będzie dobre, czy to będzie dobre wyjście z sytuacji, żeby oni szli do szkoły. No zobaczymy, jak to się wszystko będzie przedstawiać do, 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 do przodu, co się będzie działo.
Mhm. Pytanie mamy, czy chcecie wrócić do szkoły we wrześniu?
Nie, nie chcemy. Nie.
Nie chcecie.
Nie.
Czyli jednak rodzice twierdzą, żeby dzieci puszczać do szkół, ale dzieci średnio. Czemu nie chcecie?
No jakoś tak. Nie chce mi się uczyć.
Nie chcą się uczyć, tak?
Już rozleniwieni jesteśmy trochę.
Ale lekcje online są ok? Lepsze niż wizyta w szkole?
Znaczy my nie mieliśmy. My nie mieliśmy.
A nie mieliście w ogóle.
Um, tak.
Tak, ja też bym chciała.
<laughs> Tak, tak.
A przed chwilą pytaliśmy czterech chłopaków w podobnym wieku jak wy i oni nie chcieli.
E, my byśmy chciały.
Chciały, a dlaczego byście chciały wrócić?
<laughs> Tak.
Tęsknimy za przyjaciółmi i chcielibyśmy, żeby
Tak, poza tym to jest wygodniejsze. E, siedząc w domu, e, poświęcamy na to więcej czasu, niż kiedy możemy przyjść na lekcję i właściwie usłyszeć o tym wszystkim.
Mhm.
No.
łatwiej się o tym myśli.
Tak, tak.
Tak.
Łatwiej jest zrozumieć wszystko, tutaj trzeba wszystko zrozumieć samemu.
Tak dzieci za długo siedzą w domu.
Mhm.
Mieszkam na wiosce też inaczej niż na przykład miałoby dziecko dojeżdżać, ale no raczej puszczę.
Okej, już ma pani dosyć po prostu dzieci.
Nie, nie mam dosyć dzieci. <laughs> Po prostu dzieci mają dosyć siedzenia w domu.
Aha.
No powiem panu szczerze, że ja się jeszcze boję.
Mhm.
Boję się.
Czyli nawet jeżeli ministerstwo wyda taki nakaz, żeby dzieci szły we wrześniu do szkoły, to może być taka sytuacja, że pani się po prostu nie zgodzi na to i nie puści dzieci.
No w sumie powiem panu szczerze, że dzieci chcą iść do szkoły.
Mhm.
Chcą, już się nie mogą doczekać, bo ta w internecie nauka to nie jest w ogóle nauka, taka jak należy.
Mhm. Mhm.
No i, i dzieci by wolały, no w sumie by dzieci wolały iść, mimo to, że ja się boję, ale dzieci tutaj by wolałyby iść i uczyć się normalnie w szkole.
Mhm. Okej, czyli jednak pani puści te dzieci.
No powiem panu szczerze, no raczej tak, bo chcą.
<laughs> Czyli po, jaka będzie decyzja ministerstwa, to jednak pani się na, na to przystanie.
No, je, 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 no i mimo to, że się boję, ale jednak je puszczę, bo one się już nie mogą doczekać tej szkoły.
Jak sami zobaczyliście, rodzice jednak najprawdopodobniej zgodzą się po prostu z decyzją ministerstwa i jeżeli ministerstwo powie, żeby dzieciaki we wrześniu wysyłać do szkół, to tak też uczynią.